Siemanko, z tej strony sirmisiek. W tym materiale omówię ogromną aktualizację jeden kropka dwa kropka zero do Bannerlorda, która zmienia bardzo wiele. Tyle aspektów zostało poprawionych i zmienionych, że ten materiał musiałby mieć z godzinę, aby wszystko omówić. Więc jak to zwykle bywa, skupiłem się na najważniejszych rzeczach, które moim zdaniem są najistotniejsze, a resztę oczywiście możecie sprawdzić na stronie wydawcy lub w opisie aktualizacji na Steamie. Jeżeli coś będzie wymagało dokładniejszego opisania, dajcie znać w komentarzach, wtedy postaram się dodać dodatkowe, bardziej rozbudowane omówienie zmian, wskazując aspekty, które są dla Was istotne. Aktualizacja wprowadza naprawdę sporo zmian i co najbardziej mnie cieszy, są one fajne i twórcy wzięli pod uwagę prośby community, dlatego gra staje się jeszcze lepsza i ciekawsza. Zmiana, która sprawiła, że na mojej twarzy pojawiło się zdziwienie i pomyślałem sobie wow, dodali warunki pogodowe do Bannerlorda. Na początku myślałem, że to jakieś żarty i nie wierzyłem, że takie coś może pojawić się w jednej z moich ulubionych gier. Ta zmiana jest po prostu super. Dodaje to sporo, gdyż można zaobserwować chmury na mapie kampanii. W zależności w jakiej okolicy jesteśmy, może to być deszcz lub śnieg. Co ciekawe, nie będzie to jedynie efekt graficzny, ale będzie to miało wpływ chociażby na poruszanie się kawalerii. Nie od dzisiaj wiadomo, że jeźdźcy gorzej radzili sobie w błocie i złej pogodzie, dlatego ich szybkość maksymalna i zwrotność zostanie zmniejszona o piętnaście procent. Ponadto, co jeszcze jest bardzo fajne, to szybkość pocisków w deszczu lub śniegu spadnie o dwadzieścia procent, co wpłynie na działania łuczników i kuszników na polu bitwy. Jest to bardzo ciekawa zmiana, pozwalająca teraz w zależności od posiadanej armii dostosować taktykę do pogody, która może przechylić szalę zwycięstwa. Ponadto trudne warunki pogodowe zmniejszają szybkość drużyny o trzydzieści procent, jak również podwajają czas przygotowania oblężenia, bo w deszczu czy śniegu trudniej nosić belki i zbijać je w machiny oblężnicze. Jak na wczesnym etapie powstawania gry Sturgia zawsze miała trudny bój o przetrwanie, to teraz ich piechota w zaśnieżonych górach będzie miała łatwiejszą sprawę chociażby z rozgromieniem huzajckiej kawalerii. Zostały wprowadzone aż cztery kryjówki bandytów, które są bardzo szczegółowe i pozwalają się poczuć, jakbyśmy naprawdę likwidowali złoczyńców ukrywających się w górach, nad morzem i w lasach. Twórcy zadbali o wiele detali, które dodają emocji podczas likwidowania przywódców bandytów i przywracania porządku w okolicy. Nowe tereny walki, jest ich aż sześć w różnych regionach mapy, w zależności od tego, gdzie się znajdujecie, co na pewno jeszcze bardziej urozmaici rozgrywkę, pozwoli zastosować nowe taktyki, zobaczyć nowe widoki. Szczególnie powinno ucieszyć to wyjadaczy. Ponadto mapy te są bardzo dopracowane, jeżeli jakiś element widać na mapie kampanii, również występuje podczas bitwy. Sporo nowych znajduje się na południu mapy, ale również na północy wkrótce mają być dodane nowe. Cały czas twórcy dodają nowe tereny walki, co sprawi, że niedługo starcia będą ciekawsze i bardziej zróżnicowane. System formacji ulegnie znaczącej zmianie, oprócz poprawy działania formacji i sztucznej inteligencji, która odpowiada za zachowanie jednostek, będzie można wydać im bezpośredni rozkaz atakowania wskazanej formacji przeciwnika. Na przykład łucznicy będą strzelać do wroga, który wejdzie w ich zasięg, ale jeżeli pojawi się oddział oznaczony do ataku, wtedy będzie on priorytetem i na nim skupią swój ostrzał. Oczywiście jeżeli nie będziemy patrzeć w kierunku oddziału wroga, wtedy wydamy komendę normalnie jak to było do tej pory, więc na przykład zaczną szarżować w stronę wroga bez skupienia swojej uwagi na konkretnym oddziale przeciwnika.
Zmianie uległ także system automatycznego rozstrzygania bitwy. Wreszcie nie będzie to typowo randomowe rozwiązanie, które mnie osobiście denerwowało. Miałem mega mocny oddział, a przegrywałem z rekrutami, bo było ich trochę więcej. Teraz typ terenu oraz to, po jakiej stronie jesteśmy, czy atakujących, czy broniących, będzie wpływało na bonus dla konkretnego typu jednostek. Takowa informacja wyświetli Wam się na ekranie i możecie się nią posiłkować podczas planowania bitwy automatycznej, bo teraz będzie to diametralna różnica. Na przykład trzydzieści procent bonusu dla łuczników konnych na równym terenie podczas ataku lub minus trzydzieści procent podczas atakowania w lesie. Perki drużyny również będą teraz miały wpływ na automatyczne rozstrzygnięcie. Morale i inne czynniki będą teraz brane pod uwagę, więc według mnie kolejna fajna zmiana. Nowe rozwiązania dotknęły również ekonomię gry, dodane zostały magazyny. Będziemy mogli teraz ustawić produkcję dla nas w workshopach i gromadzić potrzebne nam dobra lub dostarczać do naszych magazynów dobra potrzebne dla danej produkcji, by nie musiała korzystać z droższych produktów z rynku miejskiego lub karawan, które chciały na nas zarobić. Możemy w ten sposób sami stać się karawaną, zabierać wyprodukowane towary z magazynu do innego miasta, sprzedając je drożej. Na pewno dla osób lubiących handel i ekonomię będzie to fajna sprawa pozwalająca nie tylko kupić workshop i zostawić go po to, by po prostu działał, ale zadbać o to, by dobrze prosperował i przynosił spore zyski. Zostały wprowadzone także nowe misje, zadania i usprawnienia w tym zakresie. Wiele misji zostało poprawionych oraz błędy pojawiające się podczas ich wykonywania zostały naprawione. Dodano kilka zadań dla wioski i zmieniono efekty po wykonaniu kilku dotychczasowych zadań. Zmieniono także wymagania dla niektórych zadań, gdzie będziemy musieli posiadać odpowiednie umiejętności. Wprowadzona została także opcja starzenia się postaci, co sprawia, że gra jest bardziej realistyczna i działa to na wszystkie postacie na mapie świata. Do gry zostało dodane również rozwiązanie pozwalające na poznawanie osób i klanów. Jak kiedyś można było sprawdzić wszystkie informacje o osobach w encyklopedii, teraz trzeba daną osobę spotkać w grze lub uzyskać informacje w tawernie. Nie jesteśmy już w stanie sprawdzić cech i innych informacji nawet w przypadku kompanów. Kiedyś można było po ich nazwie dowiedzieć się, jakie posiadają umiejętności na wysokim poziomie. Na przykład gdy ktoś nazywał się Benek Chirurg, to było wiadomo, że jego zdolności medyczne są na bardzo wysokim poziomie. Teraz zostało to zmienione tak, by każdy miał losowo przydzielane umiejętności oraz trudno było znaleźć wysoko skillowych kompanów. W większości przypadków będziemy musieli ich sami przeszkolić, by byli przydatni w bitwie. W Bannerlordzie pojawiły się również nowe elementy wyposażenia. Niektóre zostały poprawione, w tym trzy nowe elementy, takie jak zbroja łuskowa i dwa od kuzajtów, kolczuga oraz opancerzenie rąk. Oprawa dźwiękowa gry również uległa zmianie, została wzbogacona o nowe dźwięki bitwy, głosy lordów, z którymi wchodzimy w interakcję oraz mieszczan i właścicieli workshopów. Wprowadzono również nowe odgłosy machin oblężniczych, które zostały dopracowane tak, by można było wczuć się podczas ataku na miasto lub zamek. Nic tak nie cieszy, jak dźwięk katapulty nacierającej na mury wroga. Możemy także zrzucać żołnierzy wspinających się po drabinach na nasze mury, co sprawia, że obrona włości będzie jeszcze bardziej emocjonująca. Podczas obrony swoich włości możemy teraz odeprzeć atak, stosując zasadzkę na obóz oblężniczy wroga. Możemy wyjść poza mury zamku i szarżować w niczego nie spodziewających się żołnierzy wroga, którzy akurat budują machiny oblężnicze, niszcząc je, aby kupić sobie trochę czasu, nim przybędzie wsparcie króla.
Pozwala nam to zaatakować wroga i wycofać swoje wojska z powrotem za mury, nim zaskoczony przeciwnik zorientuje się, co się stało. Marzenie o własnym gangu wreszcie może się ziścić. Od tej pory możemy przejąć rejon w danym mieście i stworzyć własny gang, przypisując jako lidera swojego kompana. Oczywiście zwiększy to przestępczość w okolicy i będziemy musieli zadbać o jego bezpieczeństwo, zostawiając mu ludzi do ochrony, ale również przyniesie nam to korzyści. Kontrola nad miastem i jego ciemnymi interesami może być ciekawym zajęciem. Zadbano także o moderów, gdyż twórcy doceniają ich wkład w tworzenie ciekawych treści i usprawnień do gry, dlatego udostępnili nowe rozwiązania wspierające moderów oraz tworzenie nowych modyfikacji. Dzięki temu nasze ulubione mody powinny szybciej otrzymywać aktualizacje, a nowe powstawać szybciej i sprawniej. Na koniec to, co zawsze wszystkich dziwiło i na co wiele osób narzekało. Upadek królestwa. Do tej pory zniszczenie istniejącego królestwa było praktycznie niemożliwe, chyba że ktoś bawił się w rzeźnika pozbawiającego głowy wszystkich lordów, ewentualnie czekał, aż umrą ze starości lub podczas bitwy. Czasami było to wręcz irytujące, jak jeden biedny król z garstką rekrutów co chwila grabił nam najbardziej odległą wioskę i musieliśmy się wracać, robić z nim porządek, by po paru dniach znowu uciekł z niewoli. Teraz królestwa, które utracą wszystkie swoje lenna, będą przestawały istnieć, a przynależne do nich klany będą stawały się niezależne. Po czasie będą mogły dołączyć do innych królestw lub naszego, co jest mega pozytywną zmianą i zostawiłem ją na ostatni moment tego materiału jako wisienka na torcie. Dziękuję za zobaczenie tego materiału. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba ta aktualizacja i czy czekacie na omówienie, bo wtedy postaram się, aby materiały pojawiały się szybciej. Cieszę się, że twórcy dbają o community i stale rozwijają tę grę. Wielu mogłoby się od nich uczyć, jak dbać o swój produkt, jeżeli chodzi o gaming. Trzymajcie się!